Dzień dobry, witam Was ponownie. Redukcja dzień któryś tam, 20 chyba 8 days out, dni do zawodów, tłumacząc na polski, jeżeli ktoś nie ogarnia. Dużo osób się mnie pytało, co to jest ten prep, więc zakładając, że niektórzy ludzie mogą nie wiedzieć, co to jest ten prep, zakładam też, że niektórzy mogą nie wiedzieć, co to znaczy days out, więc tłumaczę już. Days out oznacza dni do zawodów, czyli zostało nam 28 dni do zawodów. Chyba, <clears throat> bo komputer coś mi się nie chce odpalić, więc nie jestem w stanie tego sprawdzić. Dzisiaj jest dzień wysoki i postanowiłem, że nagram Wam dzień jedzenia i pokażę Wam, jak taki dzień wysoki wygląda. Trochę się w tej diecie u mnie zmieniło, nawet bardzo się zmieniło. To są prawdopodobnie ostatnie moje tosty, jakie jem. Z prostego względu, nie mam już na tyle węgli, żeby jeść tosty, chyba że chciałbym zjeść jednego tosta, co wydaje mi się być nieopłacalne. Zatem jutro Wam nagram dzień prawdopodobnie niski, jak to wygląda, a pojutrze Wam nagram dzień średni, czyli taki dzień mój klasyczny. Niskie i średnie dni, czyli po prostu treningowe i nietreningowe, to są u mnie dni po prostu standardowe. Dzisiejszy dzień jest dniem bardzo wyjątkowym, ponieważ normalnie po prostu nie mam takiej ilości jedzenia jak dzisiaj. Stąd też zastanawiałem się, czy w ogóle to nagrywać. No bo czekajcie, bo mi się odpalił komp.
June 20th, 20.
Zastanawiałem się, czy to w ogóle nagrywać, dlatego że tak naprawdę nie do końca to jest odzwierciedlenie tego, co się dzieje. To znaczy, to się dzieje, ale żeby ktoś nie pomyślał, że ja tak jem codziennie. Absolutnie tak nie jest. To jest dzień wyjątkowy, lekko podładować. Luki powiedział, żeby tą klatkę utrzymać w miarę pełną, to lekko podładujemy, więc tak też dzisiaj robimy. Dzisiaj jest dzień klaty, więc idealny dzień na to, żeby podładować. No i jak już podładujemy, to od jutra wchodzimy na jeszcze cięższe obroty, jeszcze wyższe obroty, chyba nie ma cięższych obrotów, chyba że są, nieważne. Na jeszcze wyższe obroty i robimy po prostu swoje dalej. Waga na rano pokazała 109,7. Ogólnie ta waga się trzyma dość mocno. Nie, żebym absolutnie narzekał, wręcz przeciwnie. Nawet się cieszę z tego, bo fajnie, nie? Znaczy, że udało się coś prawdopodobnie dobudować. Ja jestem mega zadowolony, więc tutaj absolutnie nie mam jakby sobie nic do zarzucenia. Co chwilę mówię, że nie mam sobie nic do zarzucenia. Nie wiem, dlaczego mi się to zawsze pojawia w głowie, jak chcę to coś przekazać. Chodziło mi bardziej o to, że jestem zadowolony z tego, jak to wszystko wygląda na ten moment, więc nie mam sobie nic do zarzucenia. Jakbym miał sobie coś do zarzucenia, to pewnie bym nie był zadowolony. To tak w mojej głowie 1 do 1 się równoważy. Mam nadzieję, że Wam też. Zabieram się za jedzenie, póki to jest jeszcze ciepłe, bo zaraz się muszę zbierać. Dzisiaj mam jeszcze jedną lekcję z pozowania. Marcin do mnie przyjeżdża żeby podszlifować, bo też niedługo będzie miał swój debiut. Od jakiegoś czasu gdzieś tam sobie szlifujemy powolutku to jego pozowanie, więc dzisiaj mu jeszcze pomogę i pewnie parę razy jeszcze mu pomogę. No i w zasadzie oprócz tego to dzisiaj jest nuda. Jedzenie, odpoczywanie, pracowanie i robienie swojego. Jestem już po cardio, jestem już po pozowaniu, więc została mi druga sesja cardio, bo od dzisiaj mam 60 minut cardio, więc dzielę na 35 z rana i 25 po treningu. Tak to wygląda. Zabieram się za jedzenie i słyszymy się w posiłku numer 2, czyli w posiłku przedtreningowym.
Ja sobie uświadomiłem, że nagrałem wam wszystko, tylko nie co ja tu mam. Mam tutaj 4 kromki chleba tostowego. Wybaczcie, 100 gramów piersi z kurczaka, pieczarki zasmażane, 50 gramów płatków ryżowych, 30 gramów izolatu białka i to wszystko, czyli 40 gramów białka, 80 gramów węgli i 0 gramów tłuszczy. Tak to wygląda, tak to się prezentuje. Dobra, posiłek przedtreningowy. Mamy tutaj 100 gramów płatków owsianych, 100 gramów banana, 100 gramów jabłek takich zasmażanych, coś takiego, 20 gramów masła migdałowego i 50 gramów izolatu białka. Więc 40 gramów białka, 120 gramów węglowodanów i 10 gramów tłuszczy. Piąteczka hormonu przedtreningowo i widzimy się na sali treningowej. W trakcie treningu mam oczywiście 20 gramów dekstrozy, a w zasadzie dekstryny cyklicznej i 30 gramów EAA, czyli klasyka.
Dzień dobry, witam Was ponownie w VoiceOverze, ponownie z treningu klatki piersiowej, czyli klasycznie weekendowo. Dzisiaj oczywiście dzień wysoki, więc takie tym bardziej ważne dla mnie treningowe wydarzenie, ze względu na to, że tą klatkę, wiecie, że chcę utrzymać w miarę możliwości jak najdłużej. I właśnie dzisiaj chciałbym sobie porozmawiać troszeczkę o tym, jak wygląda kwestia utrzymania masy mięśniowej w okresie redukcyjnym i dlaczego jest to tak ważne, żeby w miarę możliwości oczywiście zbyt wielkich zmian treningowych nie robić. Zwłaszcza, że nie jestem najlepszym przykładem w tym momencie tego, o czym mówię, ze względu na to, że jak wiecie, miałem ten problem z barkiem, miałem naderwany mięsień nadgrzebieniowy, który niestety spowodował, że musiałem bardzo drastycznie zmienić cały swój trening góry. Jak widzicie i pewnie oglądacie, albo i nie oglądacie, trening nóg został w zasadzie całkowicie bez zmian i tutaj jakby się nic nie zmieniło, ze względu na to, że nie wpływa ten bark na ten mój trening dołu, natomiast na trening góry już niestety wpływał bardzo mocno, więc musiałem przebudować w zasadzie cały swój plan treningowy. Nie tylko wszystkie te ruchy push, ale również wszystkie ruchy pull, które mogły gdzieś tam angażować ten ból w tym barku. Zatem, tak jak mówię, nie jestem najlepszym przykładem tego, ale pomimo tego mam wrażenie, że udało się utrzymać to naprawdę na bardzo przyzwoitym poziomie. Jeżeli chodzi o kwestię masy mięśniowej, ja jestem z aktualnej pełności zadowolony. Wiadomo, że już wchodzimy powoli w taki moment, jest 4 tygodnie do zawodów, gdzie ta pełność to nie jest coś tak bardzo oczywistego, no bo jakby nie ma co się oszukiwać, trochę się wypłaszczyć trzeba, żeby całkowicie z tej tkanki tłuszczowej takiej powiedzmy opornej zejść, ale tym treningiem można naprawdę bardzo wiele zdziałać. Ja już powoli, jak widzicie, wracam na trening taki na ciężarach. Te ciężary są coraz większe i jak widzicie, pojawiają się u mnie w planie w ogóle ćwiczenia, których do tej pory nie było. Ze względu głównie na to, że traktuję to też troszeczkę jako kwestia profilaktyki. Też troszkę zaniedbywałem kwestię mobilności, jeżeli chodzi o kwestię stawów ramiennych, więc chciałbym w okresie masowym nieco bardziej wrócić do takich ruchów bazowych, czyli więcej sztang, więcej hantli, więcej rzeczy, które będzie wymagało ode mnie faktycznie pracy na większym zakresie. Ale teraz jakby dzisiejszy trening w to wyciskanie na płaskiej opiewa ze względu na to, że po prostu miałem zajawkę taką, żeby to zrobić, a więc po to sobie też to wyciskanie na tej płaskiej zrobiłem. Generalnie nie jestem wielkim fanem wyciskania na ławeczce płaskiej, zwłaszcza u osób, które nie mają zbyt dobrej mobilności w stawach ramiennych, bo jest to dosyć ryzykowne ćwiczenie, natomiast akurat ja to robię w takim zakresie, że tutaj nie mam żadnych obaw i nie mam żadnych bólów, także jak najbardziej myślę, że mogłem się to bawić. Zresztą widzicie, że u mnie wszystko jest wciąż bardzo objętościowe, cały czas wszystko pracuje w rampach, więc zanim w ogóle doszedłem do tej stówki na klatkę, zrobiłem już chyba 4 czy 5 serii wstępnych, już mocno tą klatkę zmęczyłem, więc naprawdę te ciężary nie są gdzieś tam ryzykowne i nie muszę się tutaj za bardzo o to obawiać. A wracając do tego treningu. Pewnie jakby wszyscy kojarzą ten taki trend, który był przez lata gdzieś tam promowany w kulturystyce, że w okresie redukcyjnym należy zwiększyć liczbę powtórzeń ze względu na to, że można dzięki temu po prostu w jakiś sposób te mięśnie kształtować, że tak powiem. Natomiast nie ma co się oszukiwać, to co buduje Wam masę mięśniową, pozwala Wam też tą masę mięśniową utrzymać. Dlatego też od lat już wiemy, że w okresie redukcyjnym wcale absolutnie nie powinniśmy schodzić z obciążeń, nie powinniśmy zwiększać też na siłę liczby powtórzeń, zwłaszcza w tych początkowych okresach, gdzie jeszcze możemy cały czas dokładać, robić progres i traktować ten okres redukcyjny nawet jako okres masowy i w związku z tym, że mamy nieco lepsze wykorzystanie tych mikro, makroelementów, cały czas nawet budować tą masę mięśniową, bym powiedział, zwłaszcza u osób, które są na środkach. Wtedy jak najbardziej myślę, że jest to możliwe.
Natomiast jeżeli chodzi o kwestię już takich późniejszych okresów, czyli jak ja jestem na przykład 4 tygodnie do zawodów, no to już powolutku tutaj ja kombinuję w taki sposób, że po prostu schodzę z tej objętości treningowej, czyli staram się zachować w miarę możliwości obciążenia treningowe, korzystając z tego, żeby zmniejszam sobie na przykład ilość takich form intensyfikacji, jak dropsety, rest pauzy, dlatego że uważam, że lepiej jest zdecydowanie zachować ciężar, niż dołożyć objętości tylko i wyłącznie po to, żeby dokładać objętości. Pamiętajcie też, że to, co najbardziej układ nerwowy męczy, to właśnie jest objętość treningowa, więc zwiększanie jej na siłę nie jest najlepszym rozwiązaniem takim w okresie redukcyjnym, jeżeli chodzi o kwestię utrzymania masy mięśniowej. Reasumując to wszystko, co teraz powiedziałem, naszym założeniem w okresie redukcyjnym powinno być oczywiście utrzymanie ciężarów z okresu masowego i te wypracowane ciężary powinny nam w miarę możliwości zabezpieczać tą tkankę mięśniową przed tym, żeby ona po prostu uciekała, dlatego że jeżeli ciało ma podstawy do tego, żeby nadal wyciskać ciężko, no to potrzebuje tej masy mięśniowej. Jeżeli nie potrzebuje tej masy mięśniowej, bo już ciężko nie wyciskamy, to też nie potrzebuje tej masy mięśniowej utrzymywać. To jest taka prosta analogia, ale myślę, że taka najbardziej trafna i najbardziej obrazująca to, jak to wszystko wygląda. Oczywiście jeszcze raz chciałbym podkreślić, że mój trening w tym momencie nie jest idealnym odzwierciedleniem tego, jak to powinno w takim założeniu prawidłowym wyglądać, natomiast u mnie jest to podyktowane, jak mówię, kontuzją bardziej niż kwestią optymalizacji samej treningowej. Też troszkę z doświadczenia już jestem w stanie sobie na tyle tym treningiem operować, że wiem, na ile sobie mogę pozwolić, kiedy mogę sobie zwiększyć jakby tą objętość, kiedy mogę tą objętość zmniejszać, kiedy tym ciężarem mogę operować większym, kiedy mniejszym. To oczywiście gdzieś tam wychodzi z latami treningu. Natomiast tak jak mówię, dla osób, które zaczynają trenować, jeżeli budujemy ciężar w okresie masowym i mamy konkretny plan treningowy w okresie masowym, idealnym rozwiązaniem byłoby zostawienie tego planu treningowego na okres redukcyjny i w miarę możliwości próbowanie jeszcze budować siły lub chociaż utrzymać tą siłę mięśniową, nawet jeżeli będzie to oznaczało zrobienie nieco mniejszej objętości treningowej, czyli na przykład zamiast 3 serii roboczych wyciskania, tylko 2 serie robocze, ale właśnie z zachowaniem tego większego nieco ciężaru. I to jest taki tak naprawdę najlepszy sposób na zachowanie masy mięśniowej i chyba też najprostszy, bo tak naprawdę nie ma co szukać jakichś metod super wyszukanych, jeżeli te najprostsze metody działają najlepiej, można powiedzieć. I tutaj generalnie ja jestem, znacie mnie już jakiś czas, mam nadzieję, zawsze zwolennikiem najprostszych rozwiązań, bo uważam, że jeżeli coś było proste i działało przez lata, to cały czas tak będzie i myślę, że wymyślanie koła na nowo to jest trochę zmora dzisiejszych czasów i trochę ludzie za bardzo chcą, żeby wszystko było od jakby strony naukowej bardzo ładnie przedstawione i czasem ta strona naukowa bierze górę nad logiką, a wydaje mi się, że to logiczne podejście takie do życia to jest coś, co ludzkość pcha do przodu i im bardziej podchodzimy do pewnych tematów w sposób taki racjonalny, logiczny, tym wydaje mi się, że po prostu kończymy zazwyczaj w lepszym zdecydowanie miejscu. To w zasadzie tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo, jeżeli ktoś dotarł do tego momentu. No i cóż, dzisiaj Wam przedstawiam, jak wygląda mój dzień wysoki, ale pamiętajcie, że jest to dzień wyjątkowy, dlatego że normalnie te dni wysokie, one w zasadzie praktycznie zawsze wyglądają nieco inaczej. Mają różną liczbę węglowodanów, różną liczbę białka, to wszystko oczywiście zależy od tego, w co w danym momencie potrzebuję uderzyć i tutaj Luki już decyduje, ile jakiego makroskładnika będzie. To, co jest u mnie jedynie niezmienne w dzień wysoki, to oczywiście wysoka podaż węglowodanów i niska podaż tłuszczy. Ze względu na to, że te węglowodany są zdecydowanie bardziej potrzebne, bo nam zależy na tym, żeby wypełnić mięsień glikogenem, a niekoniecznie gdzieś tam napełniać te trójglicerydy wewnątrzmięśniowe, które również są istotne, ale nie aż tak istotne jak węglowodany, czyli jak glikogen mięśniowy. Więc tak to wygląda u mnie. Jeżeli ktoś jest ciekawy, to tak, nadal wciąż używam insuliny, jeżeli chodzi o kwestię dnia wysokiego. Nie używam oczywiście insuliny bazowej, czyli tak zwanego Lantusa. Używam tylko insulinę krótką, około treningowo. Natomiast jest to taka rzecz, która nawet w okresie redukcyjnym u mnie nie wychodzi. Tutaj są różne szkoły oczywiście podejścia do kwestii insuliny. Ja stosuję cały rok. Jeżeli tylko jest taka możliwość i węglowodany na to pozwalają, to uważam, że jest to świetne narzędzie do tego, żeby tą regenerację wspomagać, tą pełność mięśniową utrzymywać i żeby te mięśnie po prostu nabić zdecydowanie mocniej, zwłaszcza w dzień takiego ładowania jak dzień wysoki, który jest najczęściej raz w tygodniu, w tym momencie przynajmniej, więc generalnie uważam, że jest to opcja dobra do utylizacji, oczywiście dla osób, które są doświadczone, mają z tym tematem już jakiś
jakąś styczność, miało przynajmniej jakąś styczność, bo pamiętajcie, że okres redukcyjny, zwłaszcza taka końcówka prepa, dla kogoś, kto jeszcze nigdy nie miał do czynienia z insuliną, to nie byłby najlepszy pomysł na to, żeby tą insulinę włączać, bo insulina może być w takim wypadku dość nieprzewidywalna, więc zdecydowanie jeżeli ktoś chciałby spróbować, to nie polecam w ogóle, a jeżeli już, to raczej okres masowy albo okres odbicia po zawodach będzie takim najlepszym momentem, żeby sobie tą insulinę w naszym planie utylizować. I myślę, że tak to bym zostawił. Jeżeli chodzi o dzisiejszy trening, to na koniec oczywiście zrobiłem jeszcze brzuch. Ostatnio robię na przemian cały czas brzuch i łydkę w zależności od treningu. I to się cały czas u mnie w zasadzie nie zmienia, tak jak mówiłem Wam jakiś czas temu. Próbowałem robić codziennie brzuch, ale mam wrażenie, że nie robi to dobrej roboty. To znaczy czasem mam wrażenie, że nadmierny stan zapalny gdzieś tam zlokalizowany w obrębie tego brzucha, jak się robi ten brzuch codziennie, nie daje wcale tak fajnego efektu, jak powinien. To fajnie było widać chyba u Jamesa Hollinsheada, bo on próbował do ostatnich zawodów robić właśnie ten brzuch codziennie i to zamiast poprawić wygląd jego talii, to tylko tak naprawdę pogorszyło. Więc myślę, że robienie brzucha jest bardzo istotne, ale jak to ze wszystkim, co za dużo, to po prostu niezdrowo i myślę, że racjonalne podejście nawet do treningu brzucha jest optymalnym rozwiązaniem, a optymalne rozwiązanie to zawsze jest rozwiązanie, którego powinien przynajmniej każdy zawodnik albo osoba, która do bycia zawodnikiem aspiruje, jakby szukać, nie? Czyli tej optymalizacji w każdym zakresie. Tyle. Widzimy się w posiłku potreningowym i do zobaczenia.
Dobra, posiłek potreningowy, czyli mój standardowy posiłek. 200 gramów wołowiny, ligawy mielonej, 150 gramów kleiku ryżowego, 100 gramów jabłek takich prażonych i to tyle. 140 gramów węgli, 50 gramów, 40 gramów, przepraszam, białka i to wszystko. Mówię standardowe, ale oczywiście normalnie nie mam jabłek i jest to tylko normalnie 125 gramów kleiku zamiast 150, więc no i 250 gramów zazwyczaj wołowiny, a dzisiaj tylko 200. Trochę mniej białka. Tak to wygląda potreningowo. Dobra, słuchajcie, mam teraz dwa takie same posiłki, jedno po drugim. Jest tutaj 100 gramów ryżu i 250 gramów dorsza. Dorsz jest zrobiony po prostu, o kurde, sorry, w piekarniku. W ten sposób po prostu wykładam na folię aluminiową, posypuję przyprawą taką do ziemniaków i tyle. 100 gramów tutaj jest jeszcze cukinii. Dwa takie same posiłki, więc nie będę chyba dwóch takich samych nagrywał. 40 gramów białka. O, widzicie, trzeba to zmniejszyć na 40 gramów białka.
A nie 250, tylko 200 gramów ryby. Trzeba to odliczyć. Dobra, to tu sobie zaraz odejmę, a tutaj jest 40 gramów białka, 80 gramów węgli i 0 gramów tłuszczy. Dwa takie posiłki. A i oczywiście odrobinkę ketchupu. Cały czas używam ketchupu, używałem go przez całą masę, całą redukcję też to robię, więc to tyle w zasadzie. Dobra, będę się z Wami żegnał. Ostatni posiłek jest taki sam dokładnie jak śniadanie, czyli 50 gramów płatków ryżowych, 30 gramów izolatu białka, 100 gramów piersi z kurczaka, 4 kromki chleba tostowego, w środku są pieczarki, ketchup i tak to wygląda. 80 gramów węgli, 40 gramów białka i 0 gramów tłuszczy. Na cały dzień było 600 gramów węgli, 200 chyba 40 gramów białka, tak mi się wydaje, albo 270 i 10 gramów tłuszczy. Tylko dzisiaj taka sytuacja, jutro już wchodzimy na niskie kalorie, nietreningowe, także pokażę Wam dokładnie, jak to wygląda w dzień normalny, nie wyjątkowy. Jak ktoś dotarł do tego momentu, dziękuję bardzo, zachęcam do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania i szerowania kanału dalej i widzimy się jutro o 18:12. Do zobaczenia.